Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield 4 na strefie powodziowej i zespołowy Deathmatch, gdzie będę grał chyba MTAR-em razem z Tarnosiem, a więc dwie bardzo dobrze działające maszyny. <laughs> I już za 26 godzin, w momencie, gdy nagrywam ten komentarz, zobaczymy wszyscy premierową, pokazową scenkę do nowego Battlefielda, więc trailer. I oczywiście zdradzi on nam informację, co będzie zawierało się tak naprawdę w multiplayerze, a więc w jakich realiach, w jakich czasach będzie osadzony, bo myślę, że to jest jednak taki najistotniejszy, <clears throat> znaczy to jest taka najistotniejsza informacja dla nas, bo chcielibyśmy po prostu wiedzieć, jak to będzie wyglądało, jak to będzie działało. No ja jestem no po prostu wielkiej nadziei, że jeżeli jednak to będzie druga wojna światowa, tak jak już mówiłem na swoim filmiku, no jakieś tam takie, nie wiem, czy to trollololo było, czy nie, ze strony niektórych stron, że może to jednak będzie pierwsza wojna światowa, ale jeżeli będzie współczesna, no dlaczego nie? A jeżeli będzie przyszłość, no kurczę, no to już by była w ogóle dziwna niespodzianka i kwestia tego, czy to się spodoba. Ja myślę, że to, co zobaczymy, a więc naczekaliśmy się już troszkę na tego nowego Batka, takiego typowo wojennego. Wiem, że wielu nie przypadł Hardline do gustu, ja tego Hardline'a uwielbiam, ale bardzo dużo osób po prostu chce zagrać taką typowo militarną grę. I mam nadzieję, że po prostu dostaniemy taką typowo militarną grę, tak że znowu będzie można polatać jakimiś śmigłowcami, może kurczę samolotami, może jeepami, no nie wiadomo, słuchajcie, nie wiadomo. Ja jestem naprawdę podekscytowany i fajnie, że udało się tutaj wybrać na właśnie ten event razem z Kromką, bo dobrze wiemy, że Kromka dobrze zna się na FPS-ach, że ogarnia, że to jest osoba, która tak naprawdę powinna się tam znaleźć, ponieważ można by powiedzieć, że zjadł już zęby na właśnie Battlefieldzie i tak powinno być robione, tak powinno być robione, że jednak goście od FPS-ów powinni być zabierani na jakieś eventy FPS-owe i tego się trzymajmy. Co do, słuchajcie, co do przygotowania, no to podziękowania dla Tarnosia, ponieważ Tarnoś zorganizował kamerkę od swojego kolegi, tak więc mam kamerkę, nawet powerbank mi załatwił, a więc w razie jakby coś tam siadło, to podłączam się pod powerbank i jedziemy dalej z koksem, kurczę, i nagrywamy. Niestety nie mam jakiegoś super mikrofonu, ale <clears throat> dobra informacja.
Ponieważ mam zajebistą żonę, to już wiecie wszyscy o tym i pozazdrościć takiej żony mi możecie, a więc, że no po prostu wspiera mnie w tym, tak, co robię i ostatnio czwórkę trafiliśmy w Totka. No słuchajcie, co prawda jeszcze dzisiaj jest możliwość wygrania tych 40 baniek i podzielę się z jakimiś nawet 40 osobami <laughs> tą kasą. Mówię tutaj o tym, że ktoś wygra, 40 osób nagle trafi ten sam numer, chociaż mało prawdopodobne. I 40 osób trafia ten sam numer, no i w tym momencie dzielimy się po bańce. No trochę z jednej strony pewnie by było rozczarowanie, no bo no te 40 baniek, nie? A mieć tylko bańkę, a 40, ale uwierzcie mi, kurde, ta bańka by w zupełności wystarczyła. Ale trafiliśmy ostatnio czwórkę i moja żona powiedziała, to wiesz co, tu kupimy ci jakiś porządny mikrofon. I powiedzcie mi, kto znajdzie lepszą żonkę? No na pewno macie jakieś tam fajne żonki, macie fajne dziewczyny, ale podejrzewam, że niewiele z tych kobiet wspiera wasze granie. <laughs> No słuchajcie, ja nie zarabiam na YouTubie tak naprawdę, bo no wiecie jak jest, tak? Więcej wyjeżdżam, mniej wrzucam i tak dalej. Te materiały rzadko się pojawiają, a więc to wpływa na to, że no nie ma z tego jakiejś tam kroci i tak <laughs> dalej. No a tutaj jeszcze żonka, pomimo tego, że no jakoś tam próbujemy ten koniec z końcem związać, to stwierdziła, że coś takiego dobrze by było mieć, żeby po prostu widzowie nie narzekali, bo mówi, bo kurde narzekają cały czas i narzekają, że ten mikrofon przy tych twoich słuchawkach to taki badziewiasty. <laughs> A ja uważam, że on i tak, i tak jest dobry. Słuchajcie, no tamten mi się zepsuł, no i co zrobić? No trzeba po prostu czymś nagrywać. Jakość może nie jest jakaś rewelacyjna, ale też nie jest najgorsza. I to jest tak naprawdę najlepszy mikrofon, jaki w tej chwili posiadam. Tak więc no doceńcie gest mojej żonki. <laughs> Tak więc tak to wygląda. <clears throat> Jutro spotykamy się razem z przedstawicielami tutaj z Electronic Arts Polska, jak i z Kromką. Już na miejscu w Berlinie się spotkamy i będziemy po prostu już się tam grzać w przedbiegach, żeby po prostu zobaczyć to wszystko, jak wygląda. I nie wiem, czy oczywiście będzie możliwość, wątpię, że będzie możliwość jakaś tam zobaczenia czegoś więcej poza trailerem, ewentualnie pewnie może jakiegoś singla, kawałek, przejście czy coś. Wy też prawdopodobnie bardzo dużo będziecie mogli zaobserwować chociażby, bo jest przygotowywany cały czas stream na tego Twitcha, gdzie będzie można to wszystko obejrzeć na żywo. I no, <clears throat> czy zobaczymy więcej? Nie wiem, ale może jakieś jeszcze do tego materiału, jakieś muzyczka. Kurczę, fajnie by było jakąś muzyczkę dostać, która będzie można wykorzystać chociażby gdzieś w jakimś w jakimś materiale dla Was coś z tego nowego właśnie Battlefielda. No i mam nadzieję, że po prostu pojawią się rzeczy, które chciałem, tak? A więc przede wszystkim, no, że to będzie jednak gdzieś tam ta teraźniejszość, przeszłość lub jeszcze większa przeszłość. Nie mówię tutaj o jakichś czasach prehistorycznych, kurczę, no słuchajcie, no, bez przeginki, tak? Ale żeby to jakoś fajnie wrócić, żeby wrócić do tego oldschoolowego tak naprawdę gamingu. I żeby gra nie była w jakiś sposób naszpikowana jakimiś tam gadżetami, bajerami, które potem tak naprawdę nie są wykorzystywane. Oczywiście uczymy się cały czas, żeby, czy producenci uczą się, że no tego nie damy, robimy patch, ulepszamy coś takiego i tak dalej. To fajnie działa. Ja wam powiem, że DICE, jeżeli chodzi o właśnie tutaj troskę nad tymi swoimi Battlefieldami, robi bardzo dużo dobrej roboty. Przede wszystkim, no nie zapomnę im po prostu wspierania tego Battlefield 3, który na samym początku, jak pamiętam, jak wyszła alfa, czy tam beta, ta dla wszystkich dostępna, ona miała tak dużo glitchy, miała tak dużo błędów, a mimo to grało się fajnie i potem to wszystko poprawiono. Z czasem ta gra robiła się coraz, coraz lepsza. Tak więc no myślę, że tutaj już mają doświadczenie i że będą po prostu robić grę, która wszystkich nas zadowoli. Ja może powiem od siebie, że słuchajcie, ja nie chciałbym na przykład, tak sobie myślałem, co bym chciał, a czego bym nie chciał. Oczywiście chciałbym, żeby to jakoś tam w tych czasach właśnie II wojny światowej na przykład się rozgrywało, ale czego ja bym nie chciał? Słuchajcie, nie chciałbym, bo ostatnio tak grałem i wkurzała mnie <laughs> jedna rzecz i to było także na Hardline, a więc opcja tego dowódcy, komandera, czy chociażby tego hakera w Battlefield Hardline, gdzie próbuje jakoś zajść tego przeciwnika, próbuje gdzieś tam na ten cel się wbić, a taka cholera jedna siedzi gdzieś tam w domu, ma włączonego tego laptopa czy konsolę i modzi, kurde, no po prostu modzi tam i męczy i spamuje te UAV, UAV, UAV i ja nie mogę dojść do tego miejsca, w którym bym się znalazł, ponieważ za każdym razem wszyscy mnie widzą, no. Tego bym nie chciał, słuchajcie. A co bym chciał? No chciałbym oczywiście, żeby było dobrze zbalansowane wszystko. Kurczę, tak jak w Battlefield 3 było mnóstwo rzeczy świetnie zbalansowanych. No, zdarzały się w pewnym momencie jakieś tam bronie, które były nadużywane, ale tak naprawdę dało grać się wszystkimi. Mowa tutaj oczywiście o jakimś tam M16 i to M16 no po prostu robiło sieczkę, ale pamiętacie, moje gameplaye, te nawet, które zostały usunięte, tam znajdowało się gameplay mnóstwo z każdej jednej tak naprawdę klasy broni, a więc i pistolety maszynowe, i LMG, I karabiny szturmowe, i snajperki, moje ukochane snajperki. Chciałbym, żeby właśnie w Battlefield 4, w Battlefield 5, czyli tym następnym, czy jak on się tam będzie nazywał, żeby po prostu snajperki były takie, jak są w tych dwóch pozostałych częściach, czy też w Battlefield Hardline. I łatwe, i niełatwe do używania. Jeżeli długo się pogra, jeżeli dużo się podszkolimy, no to będziemy tą snajperką dobrze grać. Będziemy mogli z nią raszować. Ja jestem snajperem, który uwielbia raszować i chcę, żeby ta snajperka zachowywała się dokładnie w taki sposób, jak się zachowywała w Battlefield 4, w Battlefield 3 i do tego w Hardline. W Hardline chyba jest nawet łatwiej. Ale powiedzmy, że zobaczcie, jak pięknie wyczułem tutaj kolesia. Nie pamiętam, ale chyba słyszałem, jak przeładowywał. Tak więc no, słuchawki, słuchajcie, słuchawki może mają i ciulowy mikrofon, ale uwierzcie mi, dźwięk mają rewelacyjny i tu na przykład też słychać i widać zresztą pikadło. Przepuściłem kolesia, który wlazł na minę, <laughs> na Claymora i zobaczcie, to jest pocieszna sytuacja. To jest pocieszna sytuacja, co prawda ona się jeszcze teraz nie rozstrzygnie, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że to jest snajper. Oczywiście nie wyczaiłem, że on gdzieś tutaj sobie leży, tylko po prostu spanikowałem i nagle spadłem, ale to uratowało mi tak naprawdę trochę skórę. Snajper trochę spanikował, ponieważ zaczął strzelać na lewo, na prawo i tak naprawdę nie oddał żadnego celnego strzału. Ale postanowiłem oczywiście, no co zrobić, no dostać się na górę. No jakbym, że mógł tak zostawić tego robaczka na górze samego, no przecież tam jest na pewno gorąco, tam można dostać udaru, no trzeba jednak dbać o tych żołnierzy, kurczę, wspierać ich, bromu dawać, czy na przykład podrzucać kanapki, o na przykład jedna kanapka, proszę, zjedz, nie? Druga kanapka? Piękne lądowanie. I noty 10 punktów, moi drodzy, noty 10 punktów za piękne wylądowanie twarzą do wody. <laughs> No po prostu, słuchajcie, ja tu z Tarnosiem grałem, ja płakałem z tego momentu, jak ten koleś po prostu tam przeleciał. A, zajebisty ragdoll. <laughs> No tak się kończy niestety takie siedzenie gdzieś tam w TDM-ie. Można po prostu takiego gościa podejść. No może nie był on zbyt dobry, zbyt inteligentny, bo szczerze mówiąc, ja bym się zabezpieczył może C4 właśnie w takim przypadku. Wolałbym mieć te C4 przy sobie niż tego Claymora. I prawdopodobnie bardziej mi on mi posłużył niż to jego C4, które, przepraszam, ten jego Claymore, który zabił aż jedną osobę. A tak może by zniszczył 3. Tak więc będziemy się uczyć nowego Battlefielda, słuchajcie. I już niedługo będziemy mogli go obejrzeć. Zobaczcie, MTAR jest naprawdę niezły, to on jest tak szybkostrzelny.
On ma dosyć niski recoil przy odpowiednim użyciu tych wszystkich dodatków. Do tego z tłumikiem, szczerze, nie robi żadnej różnicy. On po prostu siepie tak jak siepie. Zasięg ma znowu gigantyczny, nadal gigantyczny, tak więc świetnie strzela przez siatkę chociażby, zobaczcie. Siatka nie stanowi żadnego zagrożenia. <laughs> No dobra, dobra moi drodzy, to by było na tyle. Już za chwilę kończy się tutaj gameplay, tak więc za parę godzin, za dobę można by powiedzieć, ja razem z wami obejrzę sobie nowego Battlefielda. Mam nadzieję, że gdzieś tam może na wizji się spotkamy. Jak nie, no to oczywiście będziemy wrzucać razem z Kromką jakiś materiał. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, dziękuję wam za subskrybowanie, lajkowanie, dajcie tego lajka, jeżeli wam się podobało. Fajnie, że w tej chwili tak dosyć mocno uczestniczycie w tym moim kanale i widzę od razu zwiększoną jakąś działalność waszą, tak więc dzięki wielkie i pozdrawiam was, może już z nowym mikrofonem, zobaczymy. Do następnego i rychłego spotkania. Cześć!